Dzień dobry, dzień dobry. Dziś omówimy sobie Panią Jeziora w kostiumie lub bez. Jeśli chcecie zacząć grać ze mną w Gemstone Legends, zainstalujcie grę z linka, który znajduje się pod każdym moim filmem. W nagrodę dostaniecie 500 000 monet, 10 potek many, 10 potek życia, 300 diamentów. Dostaniecie także czterogwiazdkową epicką Meralię. Nagrody zostaną przyznane automatycznie po przejściu przez Was samouczka. Zapraszam do wspólnej gry. Bez. Pani Jeziora, sama w sobie genialna postać, genialna. Klasa czarodziejów, czyli taka klasa, w której przynajmniej u mnie najwięcej jest... Czego u mnie jest najwięcej? No tej klasy czarodziei najwięcej się kurzy, bo nie ma tak naprawdę do czego używać. Chyba do Rigardów wrzucam tylko tą klasę i do niczego więcej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Pochodzi z rodziny Avalonu, czyli ma od 5 do 20% szansy na trafienie krytyczne, jeżeli używacie 2, 4 lub 5 bohaterów z Avalonu. Od 4 do 13% uzdrowienia więcej też może mieć, jeżeli macie więcej postaci z Avalonu. Oczywiście premia kostiumu, czyli 2% do ataku, 2 do obrony, 4 do zdrowia i 1% do many. Postać wolna, ale regenerująca 42% zdrowia wszystkich sojuszników, czyli sporo. Przywołuje magiczny miecz i tu jest właśnie, tu o te magiczne miecze się rozchodzi, bo postać bez kostiumu przywołuje magiczny miecz dla bohatera, który ma 14% punktów życia i 15% ataku. I pomocnik, czyli ten miecz, co rundę strzela w przeciwnika jakiegoś i zabiera mu 10% many przy każdym trafieniu. Natomiast bardzo podobnie tutaj jest w drugiej postaci, może nie do końca, ale zaraz wam powiem, jakie są różnice. I postać w kostiumie wzmacnia zdrowie sojuszników o 550, czyli nie procentowo, ale punktowo, czyli 550 zdrowia wzmacnia każdemu. I co fajne, i właściwie chyba najlepsze w tym kostiumie, wzmocnione zdrowie może przekroczyć maksymalną liczbę punktów życia, czyli tak samo jak Heimdall, tak samo jak Świnia, tak samo jak kilka innych postaci. Możecie się namaksować. I to jest główny plus, to zdrowie ponad stan w porównaniu z panią bez jeziora. <laughs> Bez jeziora. <laughs> Bez kostiumu w jeziorze. <laughs> To jest jej plus. Natomiast minusem są te cholerne mieczyki, bo ona też wzywia bohatera. Ten bohater też ma 14% punktów życia i 15% ataku, ale te mieczyki tutaj jak strzelą powodują, że cel nie traci 10% many, ale otrzymuje minus 24 regeneracji many przez 3 tury. I oczyszczenie z tego statusu nie jest możliwe. Czyli o 1/4 praktycznie ten przeciwnik ładuje się wolniej. I teraz właśnie dużo dostawałem od Was zapytań, która pani jeziora lepsza, w kostiumie czy bez? I zaraz to pokażemy na grze, ale moja opinia jest taka, że obydwie są zajefajne.
Dlaczego? Dlatego, że plusem Pani Jeziora bez kostiumu jest to właśnie zabieranie minus 10 many przy każdym trafieniu. To oznacza mniej więcej tyle, że jeżeli Wam się uda odpalić 3 razy i tych mieczyków macie zrobionych 9 i nikt tych mieczyków tam oczywiście nie wywalił, a bywa tak na przykład na szybkich wojnach czy tam szybkich turniejach, że jest 9 mieczyków, to ona zabiera 90% many. Znaczy nie 90 każdemu, tylko w sumie 90. Możemy jednemu zabrać 10, drugiemu 50, trzeciemu 30, co w sumie daje 90%. Ale już tutaj z kolei ona daje strasznie dużo zdrowia ponad stan. Czyli ja na razie mam ją na 3,70 i czekam tylko na ostatni napój, żeby ją zrobić. I zrobię jedną i drugą. Dlaczego? Dlatego, że Pani Jeziora bez kostiumu będzie u mnie służyła na pewno do wojen, na pewno do szybkich ataków, na pewno do ataków, gdzie są mocni bossowie, bo ona im krwi napsuje bardzo dużo. Bardzo dużo. To zabieranie minus 10% many. Natomiast ta postać będzie mi służyła głównie na zadaniach, na jakiś wieża ninja i na innych typów rzeczy, gdzie będę potrafił na bossów, będziecie wchodzili naładowani tak naprawdę 200% życia, czyli życie będziecie mieli podwojone. I to jest rewelacyjne. Czyli właściwie jedną i drugą Panią Jeziora będzie się używało do dwóch skrajnie różnych rzeczy. Teraz zobaczmy, jak ona działa. No oby nam teraz nie zestrzelili Hanitry. Nie zestrzelili nam Pani Jeziora. Nie zestrzelili nam Pani Jeziora. To jest świetna informacja. I teraz zobaczmy, jak ona sobie... Teraz chcemy ją zawalić. No dobra, zobaczymy, spróbujemy tak jeszcze. O, ho, ho! Same uniki. Dobra, zaryzykujemy to w taki sposób. Ale to był chyba błąd, bo teraz odpali trzech snajperów. No i super. I zobaczmy, jak teraz działa ona, czyli pani w kostiumie. Najpierw sobie uzupełnimy trochę zdrowia, żeby ci mieli wszystko. I teraz po odpaleniu Pani Jeziora zwróćcie uwagę, co się dzieje. Widzicie? O 550 każdy ma ponad stan. To jest mega dużo. To jest mega dużo. To musimy się z tym wszyscy zgodzić. Świnia daje 400 ponad stan. Ona daje 100 więcej. To jest spora różnica. Zobaczymy, czy nam się uda ją załadować drugi raz. I strzelające mieczyki, widzicie, tutaj to macie minus 24 generowania many, to mieczyki robią tą robotę. Czyli automatycznie powodujemy, że nasz przeciwnik wolniej sobie tą manę regeneruje. Czyli my mamy więcej czasu na to, żeby się tu pobawić. I jeszcze sobie załadujmy.
Oni i tak się bardzo wolno ładują, praktycznie wcale, widzicie, no to jest 1/4 zabrana i znowu sobie odpalamy panią. Gdybyśmy mieli jeszcze tutaj Kingstona, to wiadomo, że te mieczyki się robią na pobocznych, czyli ich by było więcej. I oni teraz już cały czas będą mieli spowolnioną manę. Ta mana rośnie, ale śladowo. Widzicie, normalnie już by była załadowana jedna i druga, a tak się załadowała tylko jedna i mamy czas na to, żeby... <laughs> Ale zobaczcie, ile uników Marianka zrobiła. Mamy czas, żeby ich sobie trochę ponaruszać. Tak to mniej więcej działa. I co chwilę dostaję strzała od mieczyków. Ciach. Tak działa Hanitra w kostiumie. A jak działa bez kostiumu? Spójrzmy. No tu nie chcemy za szybko zabijać. I teraz zobaczmy, jak zadziała nam ta panna bez kostiumu. Ale wcześniej zabijemy sobie tego, bo on nam tutaj może zmienić obraz walki, więc żeby nie było tego problemu, zrobimy sobie to tak. Zobaczcie. Wszystkie trafione postacie przez nią tracą manę. Przez co jest mi się ciężko naładować. Ciach, ciach. Nawet tu chciałbym pokazać, żeby ona się naładowała. Na przykład, no nie wiem, ta się chyba nie naładuje, bo padnie. No właśnie. Ale na przykład, co tu możemy naładować? Spróbujmy naładować sobie tego pana. Widzicie? On się naładował, dostał strzała. To powoduje, ja mam tylko dwa mieczyki w tej chwili, ale to powoduje, że ta postać prawdopodobnie w ogóle nigdy przenigdy się nie naładuje. No nie ma takiej opcji, bo za każdym razem, co ona się naładuje, to będzie traciła manę. Ciach, ciach. Widzicie? Możemy się tak bawić w nieskończoność. Nie chcę tu odpalać zielonego, bo mi zje tę postać, więc będziemy sobie odpalali tutaj. Niech mieczyki robią swoje. Ciach, ciach. Tu bym chciał... Co bym tutaj chciał? Chciałbym, żeby się załadowała na przykład żółta. Nie załadowała się. Ciach. Dobra, to jeszcze jedziemy tak. Ciach. Nie zielony. No, teraz się odpaliła, bo akurat strzały poszły w tą, ale tak to mniej więcej wygląda. Ja tutaj miałem mało zielonego, nie miałem możliwości tutaj zrobienia dobrej roboty, ale te mieczyki, a na szybkich w ogóle wojnach, na szybkich turniejach, to jest jakiś absurd. Tu w ogóle, jeżeli odpalą 3, 6, 9 mieczyków, nie ma opcji, żebyście odpalili jakąś umiejętność specjalną. Przy 9 mieczykach odpalonych przez przeciwnika jesteście po prostu w czarnej dupie. Więc wracając do bohaterów, Panią Jeziora pytanie, czy robić? Tak, zdecydowanie robić, nie pytać. Czy w kostiumie, czy bez? Tak, i w kostiumie, i bez kostiumów, bo każdą użyjecie do czegoś innego. Tak jak powiedziałem, jeżeli przechodzicie przez trudny level jakiegoś zadania, jakiegoś bossa, czegokolwiek, weźcie sobie tą, która ładuje wasze zdrowie ponad stan. Czyli wchodzicie naładowani razy dwa z życiem, na tych bossów ich rozwalacie. Ale jak weźmiecie tą drugą, to też jest dobrze, bo bossy nie odpalą. Na szybkie wojny, to w ogóle na wojny, czy tam gdzieś do ataków, weźcie sobie tą, która zabiera manę, to spowodujecie, że przeciwnik nie będzie miał możliwości odpalenia swoich umiejętności specjalnych, czyli blokowanie jego umiejętności specjalnych jest także rewelacyjne. Ja na tą chwilę nie potrafię określić, która jest lepsza, uważam, że każda jest lepsza do czegoś innego i ogólnie jest to moim zdaniem jedna z fajniejszych, z lepszych postaci w grze i na pewno zastąpi mojego lekarza, tak jak nie wiem, czy widzicie, ale ja bardzo często gram 4+1 w różnego rodzaju atakach, gdzie ten jeden to zazwyczaj jest u mnie, do tej pory był to Kunchen, bo był bardzo dobrym lekarzem i już w tej chwili wiem, że Pani Jeziora na pewno zastąpi Kunchena, bo już w tej chwili przy słabszych, niższych levelach atakuje Panią Jeziora, no bo jest po prostu dla mnie fajniejsza, mimo że jest dopiero zrobiona na 3,70. Wpadnie napój, zrobimy Panią Jeziora na maksa i jedną, i drugą, i Kunchen pójdzie się kurzyć na wojny. <laughs> Więc nie pytajcie, czy robić Panią Jeziora, tylko róbcie, ewentualnie dajcie mi znać, jaką jeszcze postać z tych, które mam oczywiście, chcielibyście, żebym omówił. A tymczasem miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się, hej!